Siema, witam Was bardzo serdecznie w ten deszczowy dzień. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, jak wyrobić kartę kierowcy. Postaram Wam się to wytłumaczyć jak najszybciej i jak najprościej umiem. Yy, teoretycznie są potrzebne tylko, jest potrzebne tylko pięć rzeczy. Także po pierwsze potrzebujemy fotografię, po drugie skan podpisu na wniosku, do którego za chwilę przejdziemy. Po trzecie kopię prawa jazdy oraz dowód wpłaty. Czyli po pierwsze przechodzimy do strony internetowej info car kropka p l. Strona internetowa będzie podana w opisie. Po wejściu w link wybieracie rodzaj karty i wybieracie karta kierowcy. Niżej macie powód złożenia wniosku, wybieracie pierwsze wydanie i niżej jeszcze macie, czy dysponujecie podpisem kwalifikowanym oraz czy dysponujecie bankowością. Podpisem kwalifikowanym nie dysponujecie, czyli zaznaczacie nie, a dys-, czy dysponujecie bankowością, zaznaczacie tak. Zjeżdżacie niżej i naciskacie przygotuj wniosek papierowy. Po naciśnięciu przygotuj wniosek papierowy wyświetli Wam się podpunkt drugi składania wniosku i tutaj macie uzupełnić wszystkie swoje dane personalne. Także uzupełniacie wszystkie swoje dane personalne i przechodzicie dalej. Dalej musicie w podpunkcie trzecim wypełnić dane prawa jazdy. Po wypełnianiu dan-, danych prawa jazdy przechodzicie znowu dalej i tam już macie wydrukuj i podpisz wniosek. Czyli sobie drukujecie ten cały wniosek. Czyli fajna rzecz tutaj, ponieważ macie cały wniosek już na gotowo, robicie go w internecie, zajmie Wam to dosłownie około pięciu minutek i jest to chwila roboty na dobrą sprawę. I po wydrukowaniu, ważna rzecz, musicie sobie podpisać. Skan podpisu musicie wprowadzić. Eee, czarnym dług-, czarnym długopisem to musicie podpisać. To jest następna ważna rzecz. Bo jak podpiszecie niebieskim długopisem, to mogą wniosek cofnąć i najprawdopodobniej będziecie musieli wysyłać jeszcze raz. Czyli po wydrukowaniu i podpisaniu tego wniosku przechodzicie dalej i tam macie dokonaj płatności. Tam już najprawdopodobniej Wam się wyświetli, yy, numer konta i tak dalej. Yy, koszt to jest sto siedemdziesiąt dwa złote dwadzieścia groszy. Ale na wszelki wypadek jeszcze w opisie podam, mm, numer konta, na jaki trzeba te pieniądze wysłać oraz, yy, na jaki adres trzeba wyda-, wysłać, Wniosek oraz te wszystkie załączniki. Czyli pierwszy punkt macie za sobą, macie wypełniony wniosek, macie to, yy, wprowadzony tam podpis czarnym długopisem i możecie przejść dalej. Czyli po drugie, fotog- potrzebujecie fotografię kierowcy, czyli wyrabiacie sobie u fotografa swoje zdjęcie, takie jak do dowodu czy do prawa jazdy. I ważna rzecz, to zdjęcie musi być z tyłu podpisane swoim nazwiskiem i swoim imieniem. Jeśli podpiszecie to zdjęcie, musicie następnie udać się do fotografa również, czyli możecie załatwić już dwa sprawy od razu w jednym miejscu i poprosić, żeby wam zrobił kserokopię prawa jazdy. I teraz słuszna uwaga, prawo jazdy musi być w skali dwa do jeden. Na jednej stronie to musi być wydrukowane i w kolorze. Czyli idziecie do fotografa, mówicie, że chcecie kserokopię prawa jazdy w skali dwa do jeden w kolorze na kartce A cztery i musi być kartka biała, nie może być inna. Czyli wyrabiacie sobie to, macie sobie to już wtedy wydrukowane. I następnie ostatni krok w zasadzie, który potrzebujecie, to jak już dokonacie tej płatności do nich na konto, to dostaniecie potwierdzenie na e-mail, jak sobie zaznaczycie, tak? I to potwierdzenie musicie również wydrukować i yy, dołączyć do wniosku. Dlatego, żeby oni mieli yy, świadomość, że wy wysłaliście, bo wiadomo, tam pewnie dziennie przychodzi setki płatności w różnych sprawach. Także, żeby oni po prostu się nie pomylili. Czyli w skrócie, po pierwsze uzupełniacie cały wniosek i go podpisujecie czarnym długopisem. Po drugie, przygotowujecie sobie fotografię kierowcy, która również musi być z tyłu podpisana. Po trzecie, yy, robicie sobie kserokopię prawa jazdy w skali dwa do jeden. I po czwarte, również sobie robicie yy, kopię, yy, że dokonaliście wpłaty do nich na konto. Jeżeli macie te cztery rzeczy już załatwione, pakujecie to w kopertę, udajecie się na pocztę i wysyłacie pod podany adres, który będzie na stronie lub znajdziecie u mnie w opisie ten adres. I to jest tyle. Jeszcze co warto zaznaczyć, to jak będziecie dokonywać płatności do nich na konto, to w tytule wpiszcie swój PESEL, swoje nazwisko oraz swoje imię, żeby po prostu oni mieli też to potwierdzenie, bo jeśli tego nie zrobicie, to no nie wiadomo, od kogo jest wpłata i mogą być jakieś nieprzyjemności. I teraz po wysłaniu tego wniosku najlepiej sobie odczekać trzy cztery dni i do nich zadzwonić yy, i zapytać się, czy wniosek do nich dotarł oraz czy został przyjęty poprawnie. Jeżeli został przyjęty poprawnie, no to będziecie czekać około dwudziestu trzy, do trzy, od dwudziestu do trzydziestu dni, tak średnio czekacie i powinna do Was przyjść karta kierowcy. No a jeżeli pani Wam powie, że wniosek mm, został rozpatrzony negatywnie, to najprawdopodobniej po prostu coś źle zrobiliście, czegoś zapomnieliście. I tu właśnie też słuszna uwaga, wystarczy, że nie podpiszecie swojego zdjęcia z tyłu i już wniosek będzie rozpatrzony negatywnie i będziecie musieli go wysyłać od nowa. Także pamiętajcie o tym. I to na tyle. Jeśli macie jakieś pytania jeszcze w związku, jak wyrobić tą kartę kierowcy, to śmiało piszcie do mnie. Zapraszam na moją stronę internetową Pepla Trucker, którą niedawno utworzyłem. Będzie również podana w opisie. I tam proszę wszystkie pytania kierować. No, w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Zapraszam do oglądania następnych materiałów. Spotkamy się teraz dopiero za jakieś dwa i pół, trzy tygodnie, ponieważ wyjeżdżam w środę rano w trasę i najprawdopodobniej, nawet i na pewno nie będę miał możliwości, żeby wrzucić filmik, ponieważ yy, nie dysponuję internetem w takiej ilości, żeby wrzu- wrzucić jeszcze filmik. Po prostu za granicą z tym jest kłopot, ale jak przyjadę, zmontuję jakiś filmik i go wrzucę. I w odcinku postaram się pokazać, jak wyglądały te dwa tygodnie yy, oraz to zabrać pierwszą trasę, yy, jak się nauczyć obsługiwać tachograf oraz jak to robić, żeby się nie pomylić. Oczywiście to wszystko będzie podzielone yy, w różnych odcinkach. Postaram się to wszystko zmontować. Postaram mm, się wrzucić parę filmików z jazdy, jeżeli będzie taka możliwość, ale nie obiecuję, bo będę jechał yy, w podwójnej obsadzie w pierwszą trasę i po prostu nie wiem, czy będzie możliwość nagrywania. Jeśli nie będzie, po prostu, yy, bo nie chcę kogoś nagrywać tak na siłę. Wiadomo, jak jedziesz sam, to możesz nagrywać, a tak to trochę głupio.
yy, to coś nagram, a jak nie będzie możliwości, to po prostu zrobimy następ-, następnego wideobloga, yy, tak jak dotychczas, że będę z wami rozmawiał. I na następnej trasie postaram się coś nagrać. Tak to będzie właśnie wyglądać. Jeśli chcecie mnie obserwować i śledzić na bieżąco, to mówię właśnie, zapraszam na stronę internetową. Tam jestem dwadzieścia cztery na dobę dostępny, więc jak coś nowego będzie, coś ciekawego się wydarzy na trasie, na pewno na tej stronie internetowej się pojawi. Więc jeśli Wam się odcinek podobał, jeśli jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda dalej, zapraszam do subskrybowania i łapki w górę. Oraz komentujcie. I co chciałem jeszcze dodać, bardzo się cieszę, że mm, pod tymi dwoma filmikami doszło do mnie tyle komentarzy, yy, o których pyta, dużo osób po prostu, no kilkanaście osób pytało w szczegółach, jak to wygląda, którzy chcą iść w ten kierunek. Bardzo mnie to cieszy. Także zadawajcie te pytania częściej, jeśli macie jakieś, nie wstydźcie się. Śmiało piszcie. Do zobaczenia już w następnym odcinku. Na razie, cześć.